Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Hubert Miściwojewski, Marcin Wrzosek.
Pogromca Conora McGregora.
Marcin, osoba, która ciągle żyje przyszłością.
W końcu ty też ciągle mi przypominasz.
Ale nie, wiesz co, stary, bo ja myślałem, że my sobie wyjaśniliśmy wszystko, a ty wracasz.
Wyjaśnimy to w oktagonie, kurwa. Na Prime 3.
Ty się weź za zawodowców, a nie ty tu ganiasz jakichś frików.
Proszę cię. Ja nie dzielę ludzi na zawodowców i amatorów. Po prostu są ludzie, tak? Każdy z nas krwawi tak samo. I ty będziesz krwawił. <laughs>
Co ty mówisz w ogóle?
Nie, to jest w ogóle dla mnie, kurwa, w ogóle takie podejście. Ty jesteś zawodowcem, ty jesteś amatorem. Wiesz, że oni, kurwa, wszyscy są zawodowcami? Według w świetle prawa są, kurwa, zawodowcami. Walczą w MMA i otrzymują za to wynagrodzenie. Są, kurwa, na Tapology, są na Sherdogu, są, kurwa, w rejestrach zawodowych zawodników.
Marcin, tak jak jest liga...
Moja ostatnia walka z Waso Bakocewiczem nie była zawodowa. Na przykład.
Marcin,
Była jako walka pokazowa.
słuchaj, są ligi okręgowe w piłkę nożną, jest Liga Mistrzów.
Tak, obaj są piłkarzami. Jeżeli dostajesz, jesteś piłkarzem, kurwa... Jaki to jest klub w tym mieście?
Real Madryt, tutaj jest Legia Warszawa.
Nie, Polonia Warszawa, Legia Polonia Warszawa. Zagrają z Realem Madryt. Dostaną w pizdę, chociaż pewnie kibice Legii powiedzą, że nie i trzymam kciuki, żeby tak nie było, ale załóżmy, no na pewno, tak?
No raczej tak.
Na 99,9. To co, odmówisz im, że są zawodowcami?
Odmawiam im tego, że jeżeli trenujesz, ile ty lat trenujesz? MMA.
MMA?
No, znaczy ogólnie no sztuki walki powiedzmy sobie.
Połowę życia.
Masz lat prawie 40, tak? Ile ty masz lat?
75. Nie, no mam 35 lat i trenuję około 17-18 lat.
No to wiesz, no to nie dziw się, że nie stawiam cię w szrankach z zawodnikami, którzy trenują rok albo 2 lata.
Z przerwami, tak. Ale ja z tobą się, kurwa, teraz umawiam na walkę.
No Marcin.
<laughs> Ile trenujesz?
Marcin, my możemy się, nie wiem, w matematyce możemy się wziąć, nie wiem, czy coś takiego. To
2 razy 3 plus 4, tak?
jest totalnie bez sensu. Wiesz, o czym mówię, wiesz, o czym mówię. Jesteś, mi się wydaje, mądrym gościem, także nie psuj mi tego wrażenia. <laughs> I jak widziałem, że chyba nawet całkiem nieźle dzisiaj się zaprezentowałeś.
Wiesz co? Nie patrzę to jakimiś kryteriami, czy pokazał się dobrze, czy źle. Na przykład wszyscy mówią, że na konferencjach Fame'u się pokazałem źle. Gdy ktoś mnie wyzywa od kurew, to co ja mam powiedzieć, kurwa, nastawić drugi policzek?
A teraz walczysz u niego.
Tak, no bo to powiedziałem tą historię, jak właśnie nie byłeś na konferencji.
Nie mamy transmisji, wiesz?
Tak, stałem w pośredniaku. Kolejka była w chuj długa.
No.
Jak to mówię na Śląsku, bo to jest, myślę, że dupna kolejka.
No.
Stoję tam, biedny, bez grosza przy duszy, podjeżdża złoty Mercedes do kasy, opuszcza się szyba i mówi: zwolniłem cię z KSW, ale dam ci jeszcze jedną szansę.
On ma czarny.
Wsiadaj. No i tu mnie przywiózł.
Ale tak odstawiając żarty na bok, trzeba było trochę schować dumę do kieszeni, czy nie?
Nie, absolutnie nie.
Schować, ja nie jestem pysznym człowiekiem, nie patrzę na siebie, nie musiałem chować żadnej dumy do kieszeni, ja pamiętam w chuj.
Pamiętliwym na pewno.
Pamiętaj, jak to powiedział Don Corleone, zemsta to jest potrawa, która najlepiej smakuje na zimno. Więc szykuję ją na ciebie, kurwa, w klatce.
To niezła zemsta.
Ale by the way, kurwa, czy miałem schować dumę do kieszeni? Nie. Czy porażka z tą kasą bolała? Tak.
Bolała.
Uważam, że zostałem oszukany w tej walce. Ale przyjdzie czas na zemstę i właśnie to jest ta potrawa, która będzie zajebiście smakować. Jak pokonam Araba na zasadach, które on ustalił, w kategorii wagowej, której on ustalił, jak pokonam go i dojdę do finałowego bossa, to będzie ta potrawa, która będzie najlepiej smakowała.
Słuchaj, wy macie te łokcie czy nie?
Przed chwilą Arab poprosił mnie, żeby nie było tych łokci. Widział, że bardzo mu na tym zależy, więc ugiąłem się.
Wiesz co jest najgorsze, że mi się wydaje, że trafiłeś na najgorszy moment Araba aktualnie. On był na odwyku, co nie jest wielką tajemnicą.
Mordo, mordo.
Martwię się o jego formę w waszym pojedynku.
To, że ja nie mówię o jakichś kurwa swoich problemach życiowych, to znaczy, że ich nie mam? To jest kwestia personalna człowieka, mówienie na forum o takich rzeczach lub nie. Każdy z nas ma problemy, kurwa. Rzeczy dzieją się, kurwa, straszne w życiu. Mój ojciec zmarł, kurwa, 2 tygodnie przed walką z Romanem Szymańskim. Rozumiesz, kurwa, pochowałem ojca, kurwa, tydzień przed walką, kurwa. Czy ja płakałem, że mi, kurwa, tata zmarł?
No, nie przypominam sobie.
No ja też po walce oddałem mu szacunek, zadedykowałem mu tą walkę i to wszystko zależy od człowieka, tak? Wielu moich znajomych ma problemy z używkami, kurwa, mi też się zdarzało mieć problemy z używkami, tak? Czy ja, to jest kwestia, jak do tego indywidualnie podchodzisz, tak? Czy się nad tym sobą użalasz, czy mówisz to w negatywnym aspekcie. Tarzan ostatnio walczył na High League'u, tak też wrócił i mówił o tym z dumą, tak, że wyszedł z uzależnienia. Kurwa mać, no rzeczy strasznie się dzieją ludziom na co dzień i nie patrzę na to przez ten pryzmat, tak? Jeżeli z tego powodu się chce wycofać, uszanuję to, tak? Ale z tego co wiem, zgodził się na walkę, tak? I ja zgodziłem się na jego warunki, więc delikatnie ugiąłem się w jego stronę z racji tego, że mam mniejsze doświadczenie, ale człowieku, przed chwilą mówił nawet na wywiadzie, on waży dzisiaj 98 kilo, 100 kilo, ja 81.
Tak, wiem.
To nie jest, kurwa,
Mucha ci chodzi po tym.
to nie jest, to jest mała różnica wagi?
No, waga jest, no...
Ile ważysz teraz?
Tyle samo prawie co ty pewnie.
To wyobraź sobie walczyć ze 100-kilowym gościem teraz.
No, ja wiem, Marcin, tylko właśnie...
Ja nie jestem, kurwa, superbohaterem, człowieku, ja nie jestem supermanem, kurwa, nie wyginam, kurwa, betonowych bloków i nie fruwam, tak? Krwawię jak każdy, kurwa. Męczę się jak każdy. Jak mnie trafi w szczękę, to padnę, kurwa. I co z tego, kurwa?
Tylko się wydaje, że ty nie jesteś zawodnikiem mocno takim rozbitym. Ty chyba nie byłeś nokautowany, co? Za bardzo, bo...
Nie, nie, nigdy.
No właśnie, więc to też, wiesz, chodzi o to, bo dużo zawodników jest, których to szczękę mają naruszoną, a twoja jest no jeszcze nie naruszona.
Wiesz, to, że Arab dostał nokaut w ostatniej walce, wydaje mi się, że jest wypadkową tego, że trenuje z mocnym teamem i na pewno ta szczęka była naruszona już wcześniej, tak?
No to na pewno.
Ja mam nadzieję, że ta szczęka jest naruszona, że go trafię i padnie, kurwa. Mam nadzieję na to, mam nadzieję, że wrócę cały do swojej rodziny, cały i zdrowy, po jak najłatwiejszej walce, kurwa. No co mam ci powiedzieć, kurwa, że chcę się z nim napierdalać, że chcę wrócić, kurwa, z połamanym oczodołem, z połamaną szczęką. Nie, kurwa, chcę go rozjebać szybko i wrócić do domu, tak? I efektowne zwycięstwo nad nim da mi kolejną walkę, tak? A mam ich tutaj kilka, jest Norman Parke, jest Don Kasjo, jest Szuli, jest fuj fajnych zawodników, jest Soroko, jest Tyburski, tak?
No jest, sporo.
Na pewno Dawid Ambro jest też bardzo mocnym zawodnikiem, bo obserwuję go i jest w mojej kategorii wagowej, tak? Bardzo go lubię, ale fajnie byłoby też, jeżeli, wiesz, ci zawodnicy, oni cały czas trenują się, cały czas rozwijają i to jest tylko kwestia czasu, kiedy oni naprawdę wyjdą na fajny poziom, tak? Arab, może być, przeciera szlaki, tak? Przecież go się bali wszyscy zawodnicy w fejmie, tak? Nikt nie chciał z nim walczyć, tak?
To prawda. No.
Szeli, kurwa, żeby z nim walczyć, to musiał ustalić, kurwa, 150 tysięcy różnych zasad, tak? Prawie, kurwa, zabronił mu bić, kurwa, lewą ręką, tak? Więc proszę cię, to jest, kurwa, kwestia czasu, kiedy oni zaczną naprawdę wchodzić na fajny poziom i ta granica się zatrze, tak?
Ja jak ogłosili wasz pojedynek, widziałem, na ciebie był bardzo też fajny kurs, MH 1.35. No jesteś zawodowcem, no więc ja od razu strzelam, że no faworyt w tej walce jest tylko jeden.
Mordo, jak przyłożyliśmy rękę z Arabem, to wyglądał jakby z tatą, miał, kurwa, taką łapę, nie?
No ja wiem, bo się witałem i z nim, i z tobą.
Więc mówię ci, więc kurwa...
Ale nie, ale ja tylko mówię, Norman bił się niedawno.
Mam nadzieję, że po tym dziku, kurwa, dostanę takiej energii, że go, kurwa, rozjebię w tej klatce.
No. Norman bił się ostatnio z Szeligą i on...
Dobra. Skończ myśl, bo zaraz, wiesz, bo ja, kurwa, myślę za szybko, wiesz?
Właśnie ty mi nic nie da skończyć. I on pokazał właśnie to, że ta przepaść jest ogromna.
Dobra. To, że Szeliga wygrał z Arabem i go trafił i go znokautował, według mnie Arab nadal jest lepszym i bardziej wszechstronnym zawodnikiem.
On prowadził ten pojedynek.
Prowadził ten pojedynek i jest 100 razy lepszym grapplerem. Poza tym Szelig według mnie nie ma dobrego parteru, według mnie ma w chuj słaby parter. Dlatego ciągle chce walczyć w stójce, tak?
No on sam to przyznaje, nie?
Sam to przyznaję, oczywiście, no i według mnie dopóki nie pokocha tego parteru, to go nie rozwinie, tak? A wydaje mi się, że go nie trenuje, bo z tego co wiem, to Don Diego Kubiszyn, który jest jego głównym trenerem, jest typowym kickbokserem, tak? Więc według mnie będzie stagnacja w jego poziomie parteru, tak? I on będzie dążył do tych walk stójkowych, tak? Według mnie Arab jest o wiele mocniejszym zawodnikiem, o wiele, przede wszystkim grapplerem, mocniejszym grapplerem. Wyobraź sobie, że gdyby, powiedz mi szczerze, gdyby Shelly z Arabem walczyli w MMA, kto by wygrał?
No stary, no to ja od razu bym stawił na Araba, na pewno, no.
No to jest bez porównania wtedy, to powiedziałeś, że Park wygrał z Shellym.
Znaczy wiesz co, chodzi mi o te obnażenie poziomu umiejętności. Bo tam był stary, tam...
Stójkowych, tak, stójkowych. Gdybyśmy walczyli, jadąc na konferencję, Arab do mnie zadzwonił i powiedział: Marcin, nie chcę walczyć z łokciami, możemy walczyć w K1. A ja powiedziałem: okej, walczmy w K1. Tylko powiedziałem mu przez telefon, mówię: bracie, bo ja go lubię, kurwa. Wiesz, że kurwa zabrałeś sobie teraz ostatnią broń? No i tutaj przyjechał, przemyślał to i mówi: dobra, możemy jednak walczyć w tym MMA. Ja mówię: tak, walczymy w MMA. Ja chcę po prostu walczyć, bo wierzę w siebie i wiem, że wygram. No kurwa, no wiem, że wygram. Gdybym tego w siebie nie wierzył, to bym kurwa się nie zgodził. Powiedziałbym, walczmy w tym K1, tak? Nie, powiedziałeś, przyklepałeś, więc kurwa trzymajmy się tego, tak? Ale
Masz...
Ale po co? Po co?
Dobra, słuchaj, też nie chcę przedłużać. Masz zapisany w kontrakcie pojedynek z Kasjuszem, czy nie?
Nie mogę zdradzać detali zapisów kontraktowych, tak?
Rozumiem. Marcin, to ostatnie tylko krótkie pytanie. Wymieniłeś wcześniej zawodników Prime'u. Szuli, Norman. Nie dziwi cię to, że takie nazwiska mogą być twoimi przeciwnikami w organizacji freakowej? To, co się dzieje, jest niesamowite, co?
Nie, według mnie dziwi mnie to. Dziwi mnie to, że KSW zwalnia swoich najbardziej charyzmatycznych zawodników. To mnie dziwi. To mnie dziwi.
I tym zakończymy.
Pomimo to, że oczywiście przegrywamy walki, jak każdy. Zdarza mi się przegrać dwie walki z rzędu. Kurwa, to jest MMA, panowie. Pompowanie baloników w MMA i dawanie im, na przykład spójrz, nie ujmuję nic Andrzejowi Grzebykowi, tak? Zawalczył dwie walki z Żeromskisem, który jest kurwa gościem, który ma prawie 50 lat. Wiadomo, że go przemielił, tak? W oczach ludzi stał się niepokonany. Adrian Bartosiński, ja z Adrianem trenowałem wiele razy, wiedziałem, na co go stać. Od razu mówiłem, z całą sympatią do Andrzeja, bo Andrzeja bardzo lubię, jest super gościem. Wiedziałem, że to nie będzie kurwa Żeromski. Wszyscy spisywali Adriana na porażkę. Wyszło jak wyszło.
Skrętówka chyba tam była.
Więc pompowanie zawodników to jest, mówię, trzeba być, po prostu mieć umiejętność spojrzenia głębiej na rekordy zawodników, z kim walczyli, jakie mają umiejętności, jakie mają słabe i mocne strony i jak te umiejętności, te słabe, mocne strony dopasowują się z kolejnym przeciwnikiem.
Dobra, Conor, kończymy.
Dobra, McGregor!
<laughs>
Pozdrawiam, Conor. Nasz rewanż wkrótce na Prime MMA 3!
Tak, dzięki Marcin, trzymaj się, na razie.